Opowiadaj.
Skok ze spadochronem to jest chuj przy tym.
Ty, ale taki nawet od dołu widzę uszanowany. Nie bijesz go za często.
Gazem czy strzeli ze sprzęgła?
Ja robię ze sprzęgła. Najpierw podrywasz motor do góry pierwszym gazem i dopiero jak przednie koło dotyka tego kamienia, to dopiero wtedy jest drugi gaz.
Ej, widać, że tu mamy zawodnika z doświadczeniem. Ładnie, Sebuś. <laughs> O, ja pierdzielę. Ale to stromo. Uhu! Brawo, mordzia! Dobra robota. A wy co? Siedzicie u góry i się obijacie, jak reszta grupy się męczy?
Maja pierwsza na górze koło
O nie, nie. Ja bym pomyślał nad zmianą tej opony. I to zawieszenie też, to nie będzie nigdy cykać w takim terenie. <laughs> To się wszystko wytnie. Mordzia! Gdzie ty tu na trasie? Dawaj, jedyneczka i na boczek. Ruszysz, tylko tak, jedyneczką cały czas sprzęgłem musisz pracować, żeby mu nie puścić całkiem sprzęgła. Żeby on się zaczął rozpędzać, rozpędzać i ze 2 metry przed tym korzeniem musisz smyrnąć z gazu. A. Pierwsze to tylny hamulec jest najważniejszy, żebyś nie hamował przodem. I powolutku z trakcją, nie? Dawaj, dawaj, dobrze, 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 dobrze. I teraz gaz! Sam wjechałeś.
Podpowiedział.
No, ale to ja tylko tutaj tam gadam, a to ty wjechałeś, nie? Kurwa.
Proszę, nawet szefo!
Ech. Spokojnie.
Pomóc ci?
Troszkę, ale dosłownie tylko, bo mi drzewko.
No.
Dobra, dziękuję. Już się kameruję.
No i co teraz?
Dawaj, bo to się kameruje!
Teraz musisz powtórzyć, jak powtórzysz ładnie i rzucisz, to ci pomogę. Jak nie, to musisz tu spać.
Pięknie! O to chodzi, nagrało się.
Szymon, uważaj, byś tu nie wpadł. Ani tu. <laughs>
Ja pierdolę. No tutaj to...
Do wyboru, do koloru. A biedna Maja po tamtej stronie kolejny jest, ale ma przypane.
Dobrze, dobrze. Dobrze. I który byś wybrał którą ścieżkę?
Tu?
No?
Chyba prawą.
Prawa jest dziura jak chuj. Bo popatrz, jak ja tak stoję, to ja mam i rozpęd, i tu naprawdę nic nie ma, żeby pojechać na wprost. Nic. To zobacz, ja w ogóle bez gazu to robię. Woohoo! Woohoo! Mamy to! To, co tygryski lubią najbardziej. Sebuś, brawo! Bardzo ładnie. I tak się buduje młodych hard endurowców. No profesjonalnie! Sebuś profeska! Siemanko! Dobrze. Bardzo ładnie, Sebek, dawaj, dawaj! Tak jest!
To, nagraj to. Zagrzałem motor w hard enduro.
Sebuś, szacun, będzie z ciebie szofer.
Tak dymi.
Bardzo mi się podoba.
Kurde, ale fajne te takie trawersy.
Już jak pierwszego dnia razem pojechaliśmy do lasu, to wiedziałem, że z ciebie coś będzie. Pomyślę teraz o innych dzieciakach na 8 piątkach, czy ktoś by tu psychicznie wytrzymał. Ładuj bateryjki i ryjemy dalej.
Fajne.
Nasi tu byli! Był jakiś KTM! Tu będzie dużo rekwizytów w tym potoku. Klamki, handbary, takie pierdoły.
Uhu! Uhu!
No to co cię?
Ja w takim momencie musiałbym go teraz popychać.
Bo tu się lepiej troszkę rozpędzić. No, chwilę. 8 piątką jechałem potok. A teraz wróciłem po swój. <laughs> Serio nie mogę oddychać.
Kurwa! A, dobrze wszystko, ale boli! A, kurwa! A!
Potrzebujesz pomocy czy nie?
Nie!
Dobra, to jadę.
A!
Co miał na myśli autor tego potoku? A woda, przypuszczam, że jest tutaj po to, żeby dolać do chłodnicy. Ja cię nie zostawię, ty mnie nie zawiedziesz. Tak to działa. Przybierz, że o ciebie dbam. Myję cię, smaruję, kupuję ci wszystko, co potrzebujesz. Wiesz, że na niczym nie oszczędzam. No, taki jesteś, mój kochany. Wiecie, po co jest ta praca sprzęgłem potrzebna? Po to. Właśnie.
Ja pierdzielę. Kurwa, 44 lata. Ja powinienem jakiś dostawać ten. Normalnie ludzie mają na starość kurwa spokój w życiu. A ja? Ja tu sam przyjechałem. Dawid mówi, chodź, fajnie będzie, wiesz, ty lubisz naturę. A, kurde! Ale muzel uratował. O, to jest kurde piękne. Przepraszam. Nie chciałem, ale robisz robotę. Oj, oj. No. Chyba zmienimy miejsce. Kurde. Ale ta opona klei, wam powiem. Sami widzieliście. To jest sofcik. Nie za bogaty. Na ten wyjazd go nie zmieniałem. Zrobił parę treningów w Hiszpanii, parę w Polsce. Nadal jestem zadowolony, ale tu pięknie. Można słyszeć tam. Hop, hop! Żyją. Sebuś tam leci na 8 piątce i trzech dorosłych. Na 3 setach. No i jadę ćwiarteczką, nie? TBI. Mega z niej jestem zadowolony. Dogadujemy się fantastycznie. Mam też 3 sety, ale jakoś z tym się lepiej dogaduję. To nie znaczy, że 300 jest złe. Bardziej chciałem pokazać, że 2,5 też daje radę. Jakie jamy. No i taka sytuacja. Korzystając z okazji, chciałem wam pokazać moje buty. Jestem z nich tak zadowolony, bo one w ogóle nie przemakają. Spodnie oczywiście z wentylacją, którą właśnie rozpinam, bo już mi ciepełko. A jak mi się robi zimno, wyjadę z potoku, to zamykam i jest ciepło. A w tej chwili jest otwarte, no ten. Trzeba też pamiętać, że jak jest kurz, tak jak teraz, no to ten zamek normalnie, tak jak łańcuch czy wszystko się smaruje, bo jak tu wejdzie piasek, to on wam nie będzie działał. Hełm, 100% zadowolenia, gogle lustro, tylko lustro. Bo lubię z nich dobrze wyglądać. <laughs> No nie powiecie mi, że to źle wygląda. Trzeba jeździć tym, czym się człowiek czuje dobrze. I zawsze lepiej podpatrywać ludzi, którzy z tego żyją, no bo taki człowiek jak my, jak ja, który prowadzi wypożyczalnię, jeździ z grupami, uczy ludzi jeździć non stop. No nie mógłbym sobie pozwolić, żeby jeździć z czymś, co jest dla mnie niewygodne albo niefajne, albo się z czymś męczyć. I tu nie chodzi o posty sponsorowane, tylko o rzeczywistość. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze, mamy to. Jedź, bo nogę trzymam, żebyś nie spadł.
Ja mam jeden, jedyny problem.
<laughs> A tu jest reszta. O kurwa. I tak to się robi! Au!
Marcin, Dawid, petarda. 10 na 10. Mimo że urwałem hamulec, to jest 10 na 10.
No ale to gaz, gaz.
No gaz, gaz.
No to tak ma być. Ale to jest przepiękny, wspólny spędzony czas.
Tylny.
I rozsądnie wydane pieniądze, prawda?
Nawet nie było drogo, te 1200 zł to dla żon było.
<laughs>
Filip, jak już tam stoisz, to byś wyjął z foto ten telefon i mi stamtąd zdjęcie zrobił.
Kurwa. Jest, mamy to. Gratulacje.
4 uratowałem. Ta pizda jest mi dość zgodnie wdzięczna. Freestyle'owiec. 4 backflipy na jednym podjeździe. Weź no tu się kurwa w połowie górki nie zatrzymaj. Ryba. Dobrze jest, ziomek. Petarda jest.
Tu nie było żadnego jeszcze dziecka, rozumiesz? Nigdy. A ci, co tu byli, to taki wpierdol dostali, że nie jeden stąd spierdalał z potoku i się wracał w dół.
I tym bardziej, że to nie jest twoja wina, tylko motoru wina. Ale już mieliśmy takie myśli.
Nie ma żadnego wracania, Sebuś. Tak się robi zawodników. To jest życie.
Nie tylko zawodników. Nie niesiemy go jak truposza. Moment. Filip, dlaczego cię nie ma za nami?
Obstawia tyły. Podnieś koło w tym motorze, Sebe.
Tym?
Tak.
Klina mam.
Do góry. On jest lekki, ja naciskam na przód.
Dobra.
Trzeba. Masz tam bieg wrzucony, dwójkę, trójkę?
Tak, jest dwójka, dawaj.
Ej, wiesz, że odpalaliśmy motor od motorów Sebkowi? Bo kurwa już nie da się tej świecy wykręcić, jest tak obrobiona, że nie ma czym nawet.
Tak, już macie końcóweczkę, chłopie, za krzakami w prawo.
No to jedziemy, no to buziaczki, pa!
Bo ja nie mam jak hamulca trzymać.
O, teraz trzeba przewietrzyć wydech.
I właśnie po to to robimy. Ale jest pięknie, powiem wam. Nie wiem, jaka jest pogoda w Polsce, ale no my tu mamy jak w raju. Wyjazdy są do lutego. Miejsca ograniczone. To jest grupa trudniejsza, grupa hobby. Przypuszczam, że jest teraz już na obiedzie nad plażą. Tigry. <laughs> No i o tym właśnie mówię. To jest piękne w tym sporcie.
<laughs> Jest KTM.
No właśnie, coś brakuje w tamtym.
Pierwszy raz jeździłem połową motocykla.
<laughs> Jak tramwajem.
Opowiadaj.
Skok ze spadochronem to jest chuj przy tym. Zjebałem to.
Nagrałem twoje backflipy.
A ja myślę, że on pamięta, nie musisz mu przypominać. Gadka w ładnym stanie, no. A opowiedz nam historię KTM-a, no bo
No, normalnie spotkałem grupę cyganów i chcieli mnie opierdolić. Jednemu odgryzłem krtanie, reszta uciekła.
To złapali, to ich!
Mało tego, jeszcze ogon oddali.
nie jest tak źle, no. Nie jest tak źle, no to wszystko to się, kurde, parę elementów jest.
Wow, shit! Stój!
Coś mówiłeś? Małolacie? Kurwa, ja ci zaraz powiem. Będziesz miał 40 lat, to zobaczymy, jak będziesz jeździł kolankami.
Dalej.
Bąk jeden, odpuszcza mnie, wyjechać ci mi powiedział. Kurwa, tyle wystarczy właśnie. Ale czołg.
Znowu dupa? Potrzebujesz pomocy? Okej. Potrzebuję pomocy. Weź mi sobie motor.
Czekaj, poczekaj.
Sebuś. Co jest?
Czekaj, poczekaj, poczekaj. Wyskoczyłem z górki i mi złożyło momentalnie przód, wiesz? Całkowicie mi go kurwa złożyło. I poszedłem, wiesz, bokiem aż do tamtąd.
Ale jest git, czy?
Wszystko gra, tylko się stukłem, wiesz? Po prostu kurwa mnie ścięło jak na lodzie.
Powoli, spokojnie.
Ach, wcale nie jechałem jakoś super szybko.
Kurwa, ja...
I nie ma.
Chłopie, ja widziałem!
Ja nie.
Ja też widziałem, trąbiłem!
Ja się patrzyłem w telefon.
A ja trąbiłem!
Kurwa, bo te telefony gówniarze używacie! Małolaty! Zostaw ten Instagram! Woo! Ogień! Dobrze jest! Chory fajnie! No! No! Kurde, petarda wam powiem!
Nagrałeś? Nagrałeś?
Całe jest nagrane, mordzia! Szacun!
Ej, tak się Ja nic na oczy nie widziałem.
Dobra robota!
Kurna, petarda, nie?
Ty też ładnie sobie radziłeś.
Super!
Jak na swój wiek całkiem fajnie.
Człowieku, to są pojebusy! Nie mogliśmy ich dogonić, kurna! Widziałeś, jak mu dupa skakała?
I po ciemku i drogą, kurwa.
Nie, ja się tak dzisiaj wyjeździłem.
I ten początek, kurwa, motory na O kurwa.
Nie sądziłam, że kiedyś to usłyszę, że Bastian się wyjeździł.
Ale...
Dawid mówi, że 96,5 km dzisiaj przejechaliśmy.
No!
Mi się rezerwa świeciła 30 km temu.
Ale je. To ode mnie?
No, mi też tak ortezy.
Pokaż.
To ten bandaż, ty, ja tego nie chciałem ściągać, czekaj.
No to nie jest to. Ale prawdziwa męska.
To się jeszcze przyda.
Ma, ja to do... Nie, nie, nie.
Fu! Damski pod nie.
Ale to nie śmierdzi nawet. To pachnie mgiełką. <laughs>